Ewuniu, wysyłam do ciebie wiadomość. Znajdź ją. Czerwone spinacze odpinaj prawą ręką, mhm, a żółte spinacze odpinaj lewą ręką. Świetnie! Gotowa?
Tak.
No to zaczynamy. Bardzo dobrze. Teraz która ręka?
Lewa.
Świetnie. Która ręka? Ewuniu?
Prawa.
Dobrze. Która ręka?
Lewa.
Świetnie. Która ręka?
Prawa.
Bardzo dobrze. Mhm.
Lewa.
Odnalazłeś wiadomość?
Mhm. Tak.
Jestem ciekawa, co tam jest napisane.
Kocham cię.